Witam serdecznie z tej strony Markiz i zapraszam Was do dalszych przygód w grze God of War Ragnarok. A my jesteśmy w kopalni i musimy sobie jakoś się doczłapać gdzieś tam. Dobra, życie mamy całe. To mamy coś do przejścia. Tu nie ma dalej. Tędy musimy iść. Czy my tędy wchodziliśmy już? Nie, my wchodziliśmy. Musimy zejść sobie na dół chyba. Przesuń się, młody. Dobra. To mamy to. Tu jakiś wózek. Tu coś jest. Młody, strzelaj.
Spójrz na ziemię. Tory muszą prowadzić do kopalni. Ten ładunek blokuje drogę.
Dobra. Co tu coś musi być. Tędy nie. Tu dalej wejścia nie ma, tylko jest wejście na górę.
Żuraw trzymający ładunek jest zasilany wodą.
Ten. Zamrozimy wodę. Zobaczymy.
Może jak to zamrozisz, woda przestanie płynąć.
No tak.
Sądząc po odgłosie, nie o to chodziło.
Wygląda na to, że woda przestała płynąć tą rynną. Gotowe! Chodźmy dalej. Na lewo od skrzyni jest palenisko. Może je rozpalisz?
Pewnie w okolicy jest ich więcej.
Rozpalone już jest.
Poszukajmy.
Byśmy mieli dwa. Czytaj głowa.
Mam nadzieję, że kooperatywa jest w cudzysłowie.
Dobra. Mamy dwa punkty. Teraz jest trzeci. A, tu jest. Dobra. Dwa mamy. Raz, dwa. A trzecie, nie wiem, chyba trzeba będzie zamrozić wodę. Tak mi się coś zdaje. I zobaczyć, czy czasami nie ma paleniska tutaj. Dobra, tutaj nie widzę nic.
Dostanę się tam, jeśli mi pomożesz. Alfa!
To nie to. Dobra, to się nie obraca.
Dobra, pójdę dalej i się rozejrzę.
Dobra, spoko. Spoko, spoko, a my tu.
Ojcze, tu jest brama prowadząca do wejścia do kopalni. Jeśli tu wejdziesz, pomożesz mi ją unieść.
Jeśli.
Mnie interesuje jeszcze ten jeden punkt do zapalenia. Tylko gdzie on jest?
Poziom wody musiał się obniżyć, kiedy krasnoludy pogłębiły wyrobiska. Ciekawe, jak to miejsce wyglądało wcześniej.
Jedno tu się joży. Już wiem, co tu trzeba zrobić. A, jeszcze raz. Mówię, gdzie to jest? To taka niespodzianka. Dobra, nie tak. I teraz można otworzyć. O, mamy róg. Dobra, młody. Ja cię tu podsadzam. Co ty teraz wykombinujesz?
No dawaj, przeskoczysz. Kolana ci nie wysiądą.
Atreusie?
Było blisko. Jeszcze raz. Mam nadzieję, że przeskoczysz.
Nie takie rzeczy się przeskakiwało.
Kolejna z tych drewnianych rynien. Jak krasnoludy to wszystko wymyśliły?
Ano, jak to mówią, wygoda matką wynalazku. Po co harować, skoro woda może odwalić robotę za ciebie?
No ładnie, wszystko ładnie. Nic nie ma, nie ma.
Oby Tyr tu był.
Atreusie, szukamy informacji.
Wiem. Znów zakładasz, że próbuję wszcząć wojnę.
Ale wcale temu nie zaprzeczasz.
Bracia, moglibyście dać już temu spokój.
Teraz potrzeba tego zamrozić. To się opuści. Ja sobie skoczę na to. Z powrotem chcę siekierku. I
Niech każdy z nas podnosi po swojej stronie.
Cięższe niż myślałem. Dzięki. Chodźmy dalej.
ja tu jeszcze nie byłem. I dalej nie możemy iść, bo tu jest piękna skrzynia. I elegancko. Teraz możemy iść sobie dalej. No.
Spróbuj trafić pod innym kątem.
Czyli idzie. No i to wieki. Innym kątem, ale co za kąt by musiał być. Dobra. Idziemy dalej. To chyba pod innym kątem podejść.
Jest i wejście do kopalni Durlina.
O, koleżka.
Mam dla was coś jeszcze.
Sindri!
Co takiego?
Ponieważ chwilowo nie macie źródła światła, z naszej winy, i możecie nie dostrzec potworów w ciemności, przyjmijcie to. Dobra, wracajcie na szlak. Do zobaczenia.
Dzięki, Sindri. Czekaj. Jakich znowu potworów w ciemności?
No to znów coś wykombinowali.
Uwaga!
Ten ponurnik zaszył się tam na górze!
Jarfa!
No dalej, wstawaj, bracie!
Kurde.
Uwaga z prawej!
Jeszcze jakieś potwory?
Ten ponurnik zaszył się tam na górze!
Ty dziadu.
Było blisko.
Wszystko jest blisko.
Wow! Widzisz to? Ten wielki żuraw się przybliża.
No i dobrze. O, tutaj sobie wydubiemy. Zobaczymy, co on tutaj ma, ten żuraw.
Zostań tam.
Tak jest.
A do czego to ma służyć? Tu już nic nie zrobię.
Aha.
Zaczekam po drugiej stronie.
Tak można sobie podróżować.
Mimirze, jaka jest szansa, że to w tej kopalni przebywa Tyr?
Ha, Durlin miał w sobie więcej alkoholu niż ten żuraw oliwy, ale wątpię, by nas oszukał. Myślisz, że chłopak jest naiwny?
Bardzo chce się wykazać. Zakłóca mu to osąd.
Bracie, wiem, że w głębi duszy bardziej w niego wierzysz.
Dobra. Życie się przyda.
Więcej inspirującej twórczości Kwasira.
Następna księga. Sobie tutaj zobaczymy, co tu jest jeszcze. Jakieś srebro jest. No i dobra, to mamy to ogarnięte.
Znalazłeś coś?
Chodźmy dalej.
Okej. Tego nie potrzebujemy brać.
To chyba tu. To ta kopalnia.
Ciekawe, ale w tym momencie raczej nic z tym nie zrobimy.
No okej.
Idziemy dalej. Dobra, tu coś jest. To zaraz sobie weźmiemy.
Uwaga! Wygląda na to, że oficjalne wejście jest zablokowane. Ale musi być inna droga.
Oficjalne wejście. No.
Może w jaskini jest przejście.
No dobra, to chodź, młody. Sprawdzimy to wszystko.
Tędy.
Na szczęście to nie ślepy zaułek. Sprawdźmy, co jest dalej. O, znowu te stwory?
Za tobą uważaj!
Skąd one wyłażą? Ja...
My musimy iść tędy.
Zdecydowanie pachnie tu jak w pobliżu kopalni.
A przecież odkrył to.
Do tego chyba słyszę wodę.
Zwolnij, Atreusie. Uważaj. Bądź gotów.
Bądź czujny, chłopak. O.
No, chyba już wiem, skąd wychodziły te pełzacze.
Sam nie dasz im rady! Trzymaj się blisko!
Za tobą uwaga!
No. A my zaraz pójdziemy sobie do tego pana. Tego nie bierzemy. To jest czerwone. O, ten tu kwasem dopiero pluje. Ale cóż.
Ale oberwałeś! Wszystko gra? Za tobą uwaga!
Po prawej! Za tobą!
Nie żyje! Teraz trzeba zająć się resztą.
Za tobą!
Jeszcze mała menda tutaj się kręciła.
Uff, to już wszystkie. Uff. Zostaje po nich taki smród, że ciężko wytrzymać.
To my zakłóciliśmy ich spokój.
Chodźmy dalej.
Pozbieramy co nieco tutaj.
Może ta łódź zabierze nas w głąb kopalni. Warto spróbować.
O, tam coś się dzieje. Idziemy. Tylko ja chciałem tu jeszcze sobie toporeczek. Co tam dało? Pięknie.
Chyba raczej nie dostaniemy się tam inną drogą. Przepraszam. Wiem, że nie chcesz tego słuchać, ale te myśli nie dają mi spokoju. Całymi dniami walczymy. Nie rozumiem, dlaczego nie możemy robić tego u boku Tyra.
Nie znamy go.
Widzieliśmy ołtarze. Jest urodzonym przywódcą. Jako jedyny postawił się Odynowi. Skoro raz się odważył, to zrobi to znowu.
Obrazki z przeszłości nie przekazują pełnej historii.
Tam są drzwi. Kiedy wysiądziemy, musimy tam zajrzeć. Czuję, że Tyr jest blisko. Cały czas czuję, że z jakiegoś powodu jesteś na mnie zły. Odkąd jesteśmy w Svartalfheimie, krytykujesz każdy mój ruch. Jeśli uważasz, że nie umiem prowadzić, to to powiedz.
To nie twoje kompetencje kwestionuję.
Dobrze, to co w takim razie?
Przemyśl swoje zamiary.
To miejsce jest ogromne. Budowa musiała trwać wieki. Kolejne drzwi. Tam też trzeba będzie zajrzeć.
Instrukcje Durlina nie były jednoznaczne.
Nie, musimy szukać.
Wspominałeś wcześniej o moich zamiarach. Mam zamiar pomóc Bogu wojny powstrzymać Odyna. A żeby to zrobić, muszę go najpierw uwolnić.
Uważajcie, przyjaciele.
Sindri?
Oni to zawsze gdzieś.
Tylko ostrożnie przy wysiadaniu. Małymi kroczkami. Wszędzie pełno zardzewiałych gwoździ.
Widziałeś jakieś ślady Tyra?
Myślisz, że zapuszczałem się w ten labirynt ścieków? Nie. Z pewnością sami go znajdziecie.
Czy ja wiem? Ta woda wygląda na czystą.
Słowo klucz. Wygląda.
Ok, to wszystko w tym odcinku. Jeśli się podobało, łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i zapraszam do oglądania następnych zmagań. Trzymajcie się ciepło, cześć.